Rozdział 9. Wyprawa do Salamona. Profesorka Sylwia, Robaczek Piotruś, jego siostra Zuzia, Koko, Mambo i Woko zaplanowali dotrzeć do Salamona. Pogoda była słoneczna. Gdzie idziemy teraz? Zapytał Koko. Do Salamona, odpowiedziała Sylwia. Dlaczego? Wykrztusił w końcu Koko. Sylwio, co chcesz zrobić w tej wiosce? Ja chcę tam znaleźć pas dżunglowca tropikalowca i potem zdobyć łuk, bąknęła Sylwia. Sylwio, będziesz miał łuk do strzelania zwierząt, wrzasnął Piotruś. Słucham, słucham, zapytał pan Roman, podchodząc do Sylwii, Piotrusia, Zuzi, Koka, Mamba i Woka. Zaległa cisza. Sylwia już miała coś powiedzieć, ale powstrzymała się na widok błagalnego spojrzenia Piotrusia. Żartowałam, bąknęła, nie patrząc na pana Romana. Panie Romanie, przepraszam, gdzie jest Salamon? Zapytał Koko. Wy jesteście bliżej domu przy adresie ulicy Tukanowej 3. Wy skręćcie w lewo, a następnie idźcie prosto 16 kilometrów, powiedział Roman. Salamon znajduje się 16 kilometrów stąd. Zgadzam się. Zgodziła się z satysfakcją Sylwia. Profesorka Sylwia zrozumiała, że Salamon znajduje się 16 kilometrów od Geidricha. Pan Roman westchnął i wyszedł. No widzisz, wybuchła Sylwia. Salamon jest 16 kilometrów stąd. Profesorka Sylwia, Piotruś, Zuzia, Koko, Mambo i Woko opuścili Geiderich. Zaczął się powiew. Daleko jeszcze? Zapytał Woko. Tak, jeszcze daleko, odpowiedziała Sylwia. My jeszcze musimy iść 15 kilometrów. Piotrusiu, patrz. Sylwia zerknęła na Piotrusia. To jest grodzisko, w którym byliśmy przedwczoraj. Pamiętasz? Tak, pamiętam. Przytaknął jej Piotruś. Nie pamiętam, wyjaśniła Sylwia, tylko pamiętam. Pamiętam, wyjąkał Piotruś. Tylko pamiętam. Zaczął się powiew, powiedział Mambo. To jest łagodny wietrzyk i nic nie szkodzi człowiekowi. Tak, zgadzam się, zgodziła się Sylwia. Powiew jest łagodniejszy od wichury, bo wichura jest szkodliwsza dla człowieka i może niszczyć drzewa i palmy. Masz rację, Sylwio, zachotał Mambo. Wichura szkodzi człowiekowi, zwierzętom i nawet ziemi, i nie tylko, ale i również huragan. O, huragan jest najszkodliwszym wiatrem dla człowieka. I może być nawet tornado. A my nie doczekamy się tornada, ale mamy bardzo ciepłą i bardzo wilgotną dżunglę.
Ale ja urodziłam się w Europie, dodała Sylwia. A my urodziliśmy się w dżungli, krzyknęli Koko, Mambo i Woko. Piotruś rośnie szybciej niż Zuzia, powiedziała Sylwia. Ale to ja jestem bardziej dziecinny od Bartka, wypalił Piotruś. Ale ty urodziłaś się 2 lata przed Zuzią, dodała Sylwia. Daleko jeszcze do Salamona, dodał Koko. Jeszcze około 10 kilometrów musimy iść do Salamona, bąknęła Sylwia. Tamtędy właśnie uciekł pan Roman. Pan Roman jest już pewnie daleko. Zaległa cisza. Było gorące popołudnie. Było słońce, ale nie było chmur. Daleko jeszcze? Zapytał Mambo. Musimy iść jeszcze 5 kilometrów, odpowiedziała Sylwia. To już niedaleko od nas, powiedział Mambo. Już niedługo będziemy w Salamonie. Pas dżunglowca tropikalowca znajdziesz w tej wiosce. Znajdę pas dżunglowca tropikalowca w Ciołku, powiedziała Sylwia. Nie, Sylwio, nie w Ciołku. Ciołek znajduje się 20 kilometrów od Geidericha, zdziwił się Mambo. Znajdziesz pasa w Salamonie. Nie wiem, jak wygląda pas dżunglowca tropikalowca, dodała Sylwia. Ty na razie nie wiesz, jak wygląda pas tego potwora, którego zabiłaś tuż przed południem Zuzi, powiedział Mambo. Ale Zuzia jest już w trzecim dniu życia, dodała Sylwia. Zuzia to jeszcze niemowlę, Zuzia to jeszcze noworodek. Gdy nasi bohaterowie dotarli do Salamona, nadszedł wieczór. Jesteśmy już w Salamonie, wrzasnęli Koko, Mambo i Woko. Tak jest, przytaknęła im Sylwia. Już dotarliśmy do Salamona, krzyknęli Sylwia, Koko, Mambo i Woko. Salamon miał 3 domy. Ludność tej wioski wyniosła 10 osób. Stał stół najbliżej drogi do Paćka, na którym znajdował się pas dżunglowca tropikalowca. Ta wioska, Salamon, jest o 5 razy mniejsza niż Gejderich, powiedziała Sylwia. Gejderich ma 50 osób, a Salamon tylko 10. W Geiderichu są 35 mężczyzn i 15 kobiet, a w Salamonie tylko 7 mężczyzn i 3 kobiety. Tak jest, potwierdził jej Koko. Salamon jest mniejszy niż Gejderich. Są tylko 2 ulice, Słoniowa i Lamparta w Salamonie, potwierdził Woko. Ulica Lamparta jest trasą do Paćka. Paćko znajduje się 4 kilometry od Salamona. Masz rację, Woko, zachotała z satysfakcją Sylwia. Paćko jest o 4 kilometry dalej od Salamona. Zaległa cisza.